Straż Miejska kilka dni temu zmieniła swoją siedzibę. Nowy adres to Daszyńskiego 29 w budynku Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej. To długo wyczekiwana zmiana, bo warunki w bloku przy ulicy Słowiańskiej były skromne.
Bardzo się cieszę, że udało nam się już przenieść siedzibę Straży Miejskiej. Dotychczasowe warunki nie spełniały żadnych norm, dlatego też we współpracy ze Strażą Miejską, z PEC-em udało się znaleźć tą lokalizację. Głównym powodem też przenosin na tą siedzibę, gdzie jesteśmy, było niezbędne pomieszczenie do monitoringu, na który tak wszyscy czekamy. Mamy już to pomieszczenie, mamy tutaj siedzibę, jest przygotowywany program funkcjonalno-użytkowy monitoringu, także wszystko idzie w dobrą stronę.
Chwilowo mogą być problemy z kontaktem ze strażnikami, ale lada dzień wszystko wróci do normy.
Od tygodnia już przebywamy tutaj na Daszyńskiego 29 w budynku PEC-u. Na chwilę obecną jeszcze borykamy się z numerami telefonu, po prostu numeru telefonu stacjonarny jeszcze jest nieczynny, jak również alarmowy. Proszę zgłaszać wszelkie interwencje pod numer telefonu komórkowego, który jest podany na stronie internetowej Straży Miejskiej, Facebooku. W najbliższych dniach będzie przywrócona pełna łączność.
Nowa siedziba ma już przygotowane pomieszczenie do miejskiego monitoringu. Jest szansa, że jeszcze w tym roku zostanie on uruchomiony.
Najdłuższy czas, który jest potrzebny, to jest czas na przygotowanie dokumentacji. Jak już będziemy mieli dokumentację, no to potem już pójdzie z górki. Myślę, że półrocze i kolejne miesiące na pewno pozwoli ten czas, żeby ten monitoring ruszył.
Temat przeprowadzki Straży Miejskiej poruszany był wielokrotnie. Przez kilka miesięcy szukano odpowiedniej siedziby. W końcu udało się. Strażnicy są niemal w centrum miasta, w sąsiedztwie komisariatu policji.